Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Jak widzicie, to nie jest Funko Pop, ale jest to temat naszej, naszego filmu. Eee, będą przyjaciele, friends. Także tutaj taki mały gadżet, który już wystąpił na forum w sesji zdjęciowej z przyjaciółmi. Taki plecaczek e, przyjaciół, bardzo fajnie wykonany z takiej skajeczki, tutaj z kieszonką. E, o, nawet w środku tutaj ma te wzorki z Friends. Tutaj jest ten Central Perk, taki modny, biały. Moja małżonka ma go nosić, także na razie jeszcze sobie wisi na, e, na wieszaczku, ale pójdzie w używanie. Tutaj ma takie fajne też, o, na tych końcówkach napisy, w środku przegródki i tak dalej, jakieś tam oryginalne e, produkt z Primarka. O, proszę. Z Primarka taki trafił do mnie plecaczek. Dobra, ale teraz jedźmy z, z głównym tematem tego odcinka. Dzięki uprzejmości sklepu pop winyl kropka p l, e, chyba największego, na, na pewno największego polskiego sklepu z figurkami Funko, dostałem cały taki secik przyjaciół do e, tego filmiku. Aż się nie mieszczą tutaj na zdjęciu, bo jest ich e, siedem figurek w takiej podstawowej wersji. Dobra. Może zaczniemy od tego, co mamy tutaj na pudełku z tyłu. Zobaczcie sobie, to są e, wszystkie figurki, które dostajemy w tym takim podstawowym zestawie, czyli klasycznie Chandler, Joey, Phoebe, Monica, Ross i Rachel, ale tutaj mm, idąc za e, tropem chyba Teorii Wielkiego Podrywu, wskoczyła dodatkowa postać, czyli Gunther. W Teorii Wielkiego Podrywu był to Stewart, chyba, który chyba jest jednak bardziej przez widzów lubiany <laughs> niż Gunther. No ale tutaj mamy dodatkowo Gunthera i to jeszcze jest też w wersji Chase, w której trzyma taką tabliczkę, nawet nie wiem, co tam jest napisane, ale nie będę o niego walczył, nie, nie kocham aż tak Gunthera, żeby mieć jeszcze jego e, chase'ową wersję. A tutaj mamy e, sześciu głównych przyjaciół i oto, oto oni. Może tak, polecę może w kolejności takiej, które mi się najmniej podobają, bo mam pewne wątpliwości co do tej serii, ale no to tak jak zawsze można było się przyczepić, że Funko robi nie to, co byśmy chcieli, e, robi coś, coś innego. E, no trudno. Mamy Gunthera, proszę, oto Gunther. Gunther jak to Gunther, w takiej swojej jakiejś dosyć mocno znaczącej koszuli z krawacikiem. E, ta klasyczna taka wystrzyżona fryzurka, taki, taki można powiedzieć klasyczny e, białowłosy Niemiec z Z charakterystyczną pozą, gdy poleruje jakiś tam e, filiżankę czy kubeczek z Central Perk. I proszę, tak się prezentuje ten Gunther. Dobra, jedziemy teraz dalej, żeby to... Następna jest Rachel. A, to jest chyba taka postać, którą jest ciężko, ciężko oddać. E, nie wiem, nie wiem sam. Jest tutaj z takiego odcinku, w którym była druhną, była przebrana w taką ohydną, różową e, sukienkę, z której była bardzo niezadowolona. E, i jest to tak, tak pokazane. No ale gdzieś tutaj no wygląda jak, no jak jakaś tam dziewczyna w różowej sukience z jakąś, z jakąś ozdobą. No nie wiem, wydaje mi się, że można było ciekawiej oddać Rachel, ale no tak to sobie Funko wymyśliło. Te włoski też są takie e, z takimi pasemkami, ale no może to jest charakterystyczne, bo wtedy była taka moda na takie pasemka. Ale no gdybym nie wiedział, że to jest Rachel, no to bym nie wiedział, że to jest Rachel. Także tak, tak sobie. E, dobra, jedziemy dalej. Następna będzie, e, będzie, będzie Ross. Proszę. Następny będzie Ross jako Sputnik. Do tej pory cały czas nie kumam, gdzie kto tutaj, kto zrobił tą, to tłumaczenie. Gdzieś tu coś nie wyszło, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to wyszło w końcu, że tam jest gdzieś to tłumaczone jako ziemniak plus te tutaj antenki, że jest to Sputnik, czyli taki satelita. Jak to Amerykanie sobie tłumaczą, nie kumam, nie łapię tego. Na nasze Sputnik, a ziemniak, a nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam zupełnego, zupełnego pojęcia, ale no oddano go w takim przebraniu, gdy był raz bal, taki, takie spotkanie, gdzie się wszyscy przebierali i był tutaj Ross przebrany za tego Sputnika, czyli za ziemniaka i z tym durszlaczkiem na głowie. No, dosyć ciekawie ta figurka wygląda, ale no nie wiem, czy, czy aż tak fajnie, jak powinna. Chociaż idąc tym torem, mogli tu oddać wszystkie te figurki z tego balu i za chwilę do tego też przejdę i może byłoby to, by to dosyć takie dobre rozwiązanie, tak jak przyjaciele są w tej wersji jako Liga Superbohaterów, Liga Sprawiedliwości. Nie przyjaciele, tylko Teoria Wielkiego Podrywu. Tutaj można by było, tym bardziej, że, że Phoebe już się raz ukazała w takim przebraniu z, tej, z tego balu, ale do tego przejdę może, może później. Dobra, jedziemy dalej. E, Phoebe Buffay, proszę. Phoebe Buffay.
Też mam mieszane uczucia, bo dopiero gdy tak sobie przypomniałem i gdy zobaczyłem fragment tego odcinka, w którym Phoebe występuje w teledysku e, o tym śmierdzącym kotku, Smelly Cat, e, to rzeczywiście ona tam tak wygląda, dokładnie w takich, w taka jest zrobiona jako taką e, gwiazdę piosenki, w takiej e, szacie z tym kotem e, na, na rękach, także Phoebe tak wygląda, ale no nie wiem, czy aż tak, tak to jest charakterystyczna rola, tym bardziej, że gdzieś tam była przez, przez parę, parę dziesiąt tylko sekund na ekranie w tym i nie zapadło to chyba wielu osobom aż tak w pamięć. No to znów pytanie, jak to Funko wybrało. I tutaj teraz jedziemy, następna postać, czyli Monika. Monika tutaj też w wersji z tego, z tego balu przebierańców jako Catwoman. No, zrobili z niej tutaj taką bardzo, bardzo dziewczęcą Catwoman w takim e, kombinezonie. No, wygląda fajnie, ma takie uszka. E, I co tu więcej powiedzieć? No nie wiem, czy to jest charakterystyczne akurat dla Moniki. E, ja na przykład widziałbym ją fantastyczną, fantastycznego popa, gdy stoi na takim wielkim, na przykład tym odkurzaczu, tej polerce i kręci się w kółko z tym kablem. No to jest, to jest scena, która zapadła mi w pamięć. Czy tak jak figurki, które były już poprzednio, czyli taka gotująca Monika, czy Monika z, tą, z tym kurczakiem na głowie, która jest taką special edition. Mam tą figurkę, ale nie wiem, czy pokazywałem wam na filmiku. Muszę ją kiedyś wy, wygrzebać z odmętów mojej kolekcji. I, I to były rzeczywiście dla mnie od razu kojarzące się z przyjaciela, z Moniką figurki. I tutaj może nawiążę do pierwszej serii, która jest, której nie mam żadnej figurki, bo to były druga i to jest trzecia seria. W pierwszej serii te figurki chyba były najlepiej oddane tych wszystkich postaci. Była tam Rachel jako kelnerka, był, była Phoebe z gitarą, był Chandler i Joey z kurczakiem i z kaczką, była Monika w stroju szefa kuchni z patelnią. Nie pamiętam, jaki tam Ross był. Aha, z małpką. Ross był z małpką. Także wszyscy byli oddani idealnie. Można powiedzieć, że to była taka pierwsza i super trafiona. Tam wybrano ich idealnie. No może teraz jest to trudniej, żeby, żeby ich bardziej dopasować do tych, do tych swoich postaci. No, no cóż. Dobra, jedziemy dalej. Ostatnie chyba dwie najlepsze figurki z tej serii, czyli Joey Tribbiani jako model, który reklamuje męskie perfumy e, ze swoim alter ego, czyli tym e, Ombre, chyba, tak? On był taki drugi czarny cowboy, który, który też reklamował perfumy, a tu Joey w takiej e, białej wersji kowbojskiej. E, od razu zyskał moją sympatię dzięki temu, że ma taki wielki kapelusz. Wszystkie te z tymi takimi wielkimi nakryciami głowy popy są przefajne, bo są takie jeszcze większe, jeszcze bardziej takie, jeszcze bardziej takie popowe. Gdzieś ta wielka główka wtedy tak zdecydowanie dominuje. E, tutaj no tylko jedyny minus, że jest bardzo ciężki. Ma to, to wszystko tak ciężkie, że ledwo stoi, a nie ma podstawki, trzeba na niego uważać, żeby wystarczy delikatny ruch i leci. No, ale jest bardzo fajnie wykonany, ma tutaj z boku nawet ten, e, tą kaburę na te perfumy, ma, ma te gwiazdki, ma ten typowy strój, kowbojki, także wszystko jest tutaj zrobione tip-top i jest to bardzo fajna figurka. No i na samym końcu, aż wezmę łyka wody, mój ulubieniec, czyli Chandler Bing jako króliczek, też z tego balu przebierańców i jest przesłodki, no naprawdę wyszedł im fantastycznie i tutaj tą figurką Funko nadrobiło chyba całą tą serię, bo Chandler jest rewelacyjny. Ta ma ten nosek założony na tą gumkę, ta marchewka trzymana w dłoni. Proszę, tutaj ten ogonek, te dwa różne uszka tak fajnie, fajnie sobie zwisające, jedno z tej strony, drugie z tej. No, Chandler jest prze, prze słodki w tym wykonaniu. Zresztą tak podsumowując, w poprzedniej serii też chyba był dla mnie najfajniejszy, ale, ale to może za chwilkę. Ten odcinek wyjdzie nam troszeczkę dłuższy, ale no jest o czym, jest o czym rozmawiać. E, także ten Chandler jest fantastyczny, wyszedł też w takiej wersji specjalnej, czyli w tej wersji mm, Flocket, czyli jest taki pluszowy, taki jest pokryty materiałem, jak go dotkniemy wtedy, no ale, ale nie mam go w swojej kolekcji, może kiedyś gdzieś mi się trafi. Dobra, i tutaj e, może od razu zrobię takie małe nawiązanie, czyli do tego balu przebierańców, e, gdzie mamy Chandlera, gdzie mamy Rossa, gdzie mamy Monikę, proszę. I z poprzedniej serii była też Phoebe. O, tutaj teraz podłączę poprzednią serię, gdzie była też Phoebe przebrana za, za Superwoman. O, proszę. Czyli pasowała do tej, do tej całej czwóreczki, nie? Także mogliby by być wszyscy, nie do końca pamiętam jak tam, kto, jak tam reszta tej ekipy była przebrana. No ale, ale mamy tutaj jeszcze Phoebe. E, tutaj tak. Dobra. Teraz e, Teraz jest także wersja, że te starsze figurki są z takich starszych lat, czyli jest Ross, jest, jest Chandler przebrani w tych wersjach z lat osiemdziesiątych. Jest też Rachel z tych lat osiemdziesiątych. Tutaj jeszcze szczególnie e, powinno być chyba mm, gdzieś tam mocniej zaakcentowany ten jej nosek. Dobra, czyli mamy tyle już figurek. O, staram się wszystkich ułożyć. No tutaj te z tej nowej serii damy na przód. Tutaj damy też Rachel. Tu gdzieś postawimy sobie z tyłu Guntera, bo on aż tak mocno nie musi być. Musi być figurką pierwszoplanową. Tutaj Joey. Tutaj fajna Monika z tymi dreadami. I to też mi się fajnie, fajnie kojarzy. Ta Monika z dreadami. Dobra, żeby nam tutaj Chandlera. I Joey Tribbiani, który zresztą tym chyba, tym chyba swoją, swoim wcieleniem, gdzie zakłada wiele ciuchów Chandlera na siebie, no rozwalił system i także był w tym odcinku specjalnym Przyjaciele po latach, gdzie był właśnie w tym, w tym przebraniu na pokazie mody. Dobra, nie wiem, czy tutaj gdzieś nam się wszyscy, wszyscy nam się zmieścili, ale będzie ich tu ciężko pomieścić. Nie załapała nam się tutaj też tylko Monika w tej wersji z kurczakiem na głowie, ale no to jest moja cała kolekcja przyjaciół z serii drugiej i trzeciej. E, także jak, tak jak widzicie, jest ich aż tylu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. E, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, namawiajcie znajomych. Walczymy o tysiąc subskrypcji, także mam nadzieję, że pomożecie mi w tym jakiś sposób. No i do następnego filmiku. Jeszcze raz chciałbym podziękować Dariuszowi i Paulinie z popvinyl kropka p l za figurki. Poleca, link do sklepu macie pod filmem. Macie tam także linki do forum na Facebooku, na stronie sklepu rewelacyjny dział taki społecznościowy, w którym możecie sobie wrzucać zdjęcia, oglądać zdjęcia innych osób. Znajdziecie także tam moje zdjęcia. Jest to bardzo fajnie zrobione i naprawdę, naprawdę są tam różne konkursy, outlety, także powinno się to spodobać każdemu fanowi figurek Funko Pop. Jeżeli, jeżeli chcecie, dołączcie i naprawdę, tak samo jak gdybyście szukali jakichś figurek, chcieli pomocy, możecie do mnie napisać, a możecie także na forum poszukać sobie tam pomocy. Na pewno ktoś Wam pomoże w tym, w tym szukaniu. Dobra, chyba tutaj skończymy to z tym oto panem, czyli najfajniejszym króliczkiem, czyli Chandlerem Bing. Hej!